No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Lecimy dzisiaj na pole, lecimy sobie pokopać. Czy będą fanty, czy będzie ciekawie? No cóż, przekonamy się. Trzymajcie kciuki, ja Wam życzę miłego oglądania. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapka w górę, komentarz i lecimy do pierwszego dołka.
Prawda, dobra. Tu już trochę
Mamy tutaj bardzo fajny sygnał. czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, no to jest to naprawdę bardzo wysoko. No i kopnijmy. Ziemia jeszcze pod spodem zamarznięta, a z wierzchu całkowita ciapka. Coś mamy wykopane. Mamy coś tu. O, chyba widzę rancik. Chyba widzę rancik, moi drodzy. Zgadza się czy nie? No pewnie P R L-ka mamy w pierwszym dołku, moi drodzy. Moi widzowie, mamy pierwszą monetkę dzisiaj w pierwszym dołeczku. I mamy dwa Ziko P R L. Jagódki. Dobrze mówię, jagódki. Pozdrowimy może rocznik. Mamy rocznik pięćdziesiąty ósmy. Serdecznie pozdrawiam was wszystkich, jeśli oglądacie i jesteście z tego rocznika, to dajcie znać w komentarzu. Ja was pozdrawiam, no i w następnym dołku liczę też na jakieś fajne fanty, może nawet troszeczkę starsze. Taki sygnał, no taki średni bym powiedział. Utrzymuję dwadzieścia pięć, ale trochę popierduje mi żelazem, ale że tu nie ma... O, widzicie, tutaj w ogóle sygnału nie ma. A tu jest znowu sygnał koloru, chociaż taki mieszany z żelazem. Sprawdźmy to. Takie rzeczy też warto oczywiście kopać, próbować, sprawdzać. Nigdy nie wiemy, co może być. Może być coś maskowane. Równa dwudziestka, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia. To nie jest całkiem taki zły sygnał, chociaż bardziej bym się spodziewał tutaj najpewniej jakiejś blaszki. Ale trzeba to oczywiście sprawdzić. Zobaczcie, jeszcze pinpointer czysty, jeszcze nieużyty. Drugi dzisiaj dołek. Gdzie my to mamy? Dobra, udało mi się w końcu namierzyć. Chyba, bo jakoś tak strasznie popierduje to słabo. Co my tutaj mamy?
Moneta? Albo guzik może. Guzik, bo takie chyba półokrągłe to jest. Teraz zdjąć rękawiczkę. Bo jest straszny bajoro dzisiaj, moi drodzy. Jest guziczek. Jest guziczek. I coś chyba nawet na nim jest. Może jest z orzełkiem. Kurczę, fajnie by było. Jest orzełek, zobaczcie. Jest orzełek, ale nie widzę, czy P R L, czy może jednak międzywojnie. Czasy wojenne ogólnie z koroną, żeby były. Byłoby fajnie, aby był z koroną. Ale czy jest, to nie wiem. Będziecie widzieć tutaj gdzieś na podglądzie zdjęcie tego guziczka. Słuchajcie, moi drodzy, tak jak widzicie, większość stałych widzów oglądających regularnie moje filmy nie subskrybuje kanału, więc będzie mi miło, jeśli właśnie teraz to zrobicie. Możecie też zostawić łapkę w górę, napisać jakiś komentarz, udostępnić ten film lub okazać wsparcie tutaj poprzez to podziękowanie. Z góry dzięki, lecimy dalej. Naprawdę dłuższą chwilę zupełnie nic nie było, natomiast no w końcu wyjść coś musiało. Parę tam polmosów, jakiś pierdółek i mamy guziczek, moi drodzy. Kolejny guziczek mamy, dzisiaj guzikowo, jak widać. I mamy groszek Wehrmachtu, patrzcie. Jest groszek Wehrmachtu. O. Jest z łóżkiem, jest cały, no ale to jednak tylko groszek Wehrmachtu. Bardzo popularny guzik, nawet u mnie, gdzie tutaj fenoli ani takich rzeczy to praktycznie w ogóle nie ma, bardzo rzadko występują, no to guziczki takie tego typu, chyba najpopularniejsze, jakie tutaj w ogóle wykopuję na tych swoich ziemiach. No ale jest fajnie. Kolejny fancik, mało śmieci, ogólnie mało sygnałów, dosyć czyste pole, także i tak spoko. No i coś tutaj wyszło, moi drodzy. Chyba jakieś grube kółko, nie jestem jeszcze przekonany co do tego. Także trzeba to oczywiście sprawdzić. Podejmujemy to. No i jakby jakieś kółeczko było. A co to jest? Co to, moi drodzy widzowie, jest? Damy do słoneczka. Na razie wygląda to tak, jest dosyć grube. Jakieś takie powywijane. Kurczę, co to może być? Z jednej i z drugiej strony takie. Patrzcie, miedziane, bo zeszła tutaj ta patynka i jest ten kolor miedziany charakterystyczny, więc na pewno jest to miedź. Natomiast co to takiego może być? O takim kształcie specyficznym. Takie powywijane. Na grubość no to takie o, jak widzicie, jak może dwa P R L-ki razem.
Takie zdobione. Kurczę, wygląda to naprawdę ciekawie. Przez chwilę myślałem, że może jest to jakaś obrączka, jakiś pierścionek czy coś w tym stylu, taki po prostu zawijany. No ale nie mam pojęcia tak naprawdę. Wygląda to ciekawie bardzo, nie powiem, że nie. Ale to muszę to oczyścić na spokojnie w domu, więc zostańcie na pewno do podsumowania, do podsumowania na końcu odcinku. Odcinka tam wam to pokażę. No a patrzcie teraz, moi drodzy, no można by było, mogłoby się wydawać, że będzie to duży, duży miedziak. Aczkolwiek jest to guzik, natomiast nie jest powiedziane, że z miedziaka to on nie jest zrobiony jakiegoś. Taka patynka, kurczę, mocna, zielona. Przebite ewidentnie tutaj. Zobaczcie, to nie wygląda w ogóle na jakieś bardzo stare. Raczej. Takie cztery dziurki tutaj są. O, teraz dobrze wyostrzyło wam. Cztery dziurki, na pewno był to guzik dla kogoś. O. Zobaczcie, cztery dziurki. Aha, bo tutaj to wygląda, moi drodzy, tak jakby kiedyś było łóżko normalne, a później ktoś to przebił na cztery i zrobił sobie guzik tylko po prostu no, w innym stylu, no nie? Taki na cztery dziurki, a nie na łóżko. No taka ciekawostka. Rzadko się coś takiego trafia. Nie wiem, czy to stare, czy nie. Szkoda, że nie z monety, bo wtedy no to jest to dużo ciekawsze. No a tak, no to i tak jest fancik, super. No i najprawdopodobniej, moi drodzy, dzisiaj ostatni już fancik z tego względu, że no mówię, niedużo dzisiaj mam czasu, ale jest to kolejny fancik, moi drodzy, półtorej godzinki dokładnie za mną, godzina dwadzieścia, no powiedzmy. I mamy kolejny guzik. No dzisiaj bardzo guzikowo, zdecydowanie guzikowy dzień. Duży guziczek, natomiast yy, całkowicie goły. Całkiem goły chyba. Nic na nim raczej nie ma, nie widać. Z tej strony na pewno nic nie ma, z drugiej strony być może gdzieś tutaj coś jest, jakieś e, tutaj kurczę te, no nie mogę się wysłowić, ale wiecie, o co mi chodzi, sygnatury. No nic, no jest kolejny fancik, ostatni już dzisiaj, także i tak wykopki bardzo uważam pozytywnie zaliczone, odhaczone na plus. Pochodzić też było miło, także super. No dobrze, moi drodzy, a więc przyszedł czas na to podsumowanie. Dzisiejszy urobek prezentuje się właśnie tak. Jedna monetka, trzy guziki, no i to niezidentyfikowane coś. Co? No to ja nie wiem. No P R L-ek standardowo, tak jak widzieliście, jagódki, także można powiedzieć, że taki troszeczkę rzadziej, rzadziej trafiający się P R L-ek. W ładnym stanie nawet, no ale to tylko P R L. Guziczek, fajnie, bo guziczek, moi drodzy, mamy z orzełkiem, z koroną. Niech no tylko ostrość tutaj złapie.
Złapie, no coś złapało, ok. Ledwo widać, ale jest. Guziczek mocno sfatygowany. Mamy też groszek Wehrmachtu, popularny <clears throat> niemiecki guziczek, natomiast no jak widzicie guzikowo dzisiaj, guzikowo. Fajnie, że taki, a nie jakiś tam zwykły. Yy, widzę, że chyba brakuje mi jednego guziczka na sam koniec, co był znaleziony, ale na nim nic jednak nie było, więc jeśli pamiętacie jak on wyszedł, no to nic więcej na nim nie było. Zwykły jakiś cywilny guziczek. Ten wygląda tak. No zobaczcie. No według mnie raczej to chyba monetą nigdy nie było, a szkoda. Myślałem chociaż, że takie coś się trafi, że było to zrobione z jakiejś monety. Natomiast na to nie wygląda zupełnie, całkowicie gołe, wyślizgane, więc raczej po prostu taka blaszka. Ale z tej strony ewidentnie widać, że no zobaczcie, tutaj musiało być uszko centralnie na środku, pierw zwykłe, a później ktoś to cztery razy przebił. No i tutaj ta ciekawostka. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie wygląda to staro tak naprawdę. Ten okrąg taki w środku. Nie wiem, do czego to mogło służyć. Zupełnie. O, takie coś jakby urwane, moi drodzy. Zobaczcie. Natomiast zupełnie nie wiem, co to takiego mogło być. No niby takie zdobienie ciekawe wokół jest. Takie zaplatane. Nie wiem, macie jakiś pomysł może? No to chętnie przeczytam w komentarzach, dajcie znać koniecznie. No i dobra, no i plus jeszcze ten guzik, którego e, widocznie musiał mi się zaplątać gdzieś w torbie. Dobra. To by było na tyle dzisiaj, moi drodzy. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, łapeczka w górę. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!